Siemanko, strony Mesza, dzisiaj zagramy w Uboda. Wróciliśmy do tego portu, trochę tam też
Robiliśmy w tym miejscu parę rzeczy. A tym razem to ciutkę zamierzam zmienić troszeczkę system mojej doktryny. Atakowanie okrętu, ciutkę zmienię ten, ten system ataku na troszeczkę w inny sposób, bo będziemy troszeczkę, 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 troszeczkę będę inaczej będę atakował.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
A jak? Po prostu będziemy pod, będę tam płynął hydrofonem w znaczy miejsce, żeby szybciej to naładować.
Jeszcze zobaczę, czy mamy nowszych ulepszeń do naszej łodzi. To już jest na maksa. Nasz kiosk. Jeszcze nie jest ulepszony. Zamknij. Tu. Też nic nowego. Tu też nic nowego. No, to miałem troszeczkę przerwę od tego, od YouTube'a, bo mega mi te wcale to naprawdę.
A było tego, że to mówiłem, to, to, to wtedy, kiedy czytałem do... Kiedy, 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 to wtedy, kiedy dostała strzał z pędzacza, to ja się pomyliłem. Ja myślałem, że tak, tak, tak naprawdę to było to o, o jej ojcu. Ja, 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 ja jeszcze to zapytałem. Mówił, że o, mówił o sobie. Tego i ja miałem tylko ma, mindfucka, że tam jest takie coś, to, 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 tak się tak porąbało, że że, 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 że tam gdzieś, gdzieś, nie, to
Ciąży i to zaczął gadać, bo było nieprzytomny i tak dalej, to, ale, ale miałem, ja się pieprznąłem. Do, dość mocno. Zobaczmy, jak tu mamy zmęczenie, dobra, jeszcze może być się...
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Tak, nie, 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 tę patrolę już wykonałem.
Schau mal.
Dobra, jeszcze eksplody do amunicji, do działo, to też jest bardzo ważne. Kidło, działo. Jeszcze nie mam do końca fabryk zebranych. Dobra. No to jedziemy z koksem.
Mein B D U hat viel über Ihre letzte Patrouillenfahrt geredet. Gute Arbeit.
No to teraz walimy to.
Dies sind die heutigen Aufträge Streng geheim.
A, ja muzykę wyciszę, będę musiał puścić muzykę wyciszyć, bo dziwnym sposobem mam za to prawa. Serio? Eee, pie papie.
To że do Gibraltara, ale to jest takie, takie szaj, taki szajs, że to jest po prostu nienormalne. Czy nie szpiega to...
O ja cię. Jakby tylko to nam wyszło, nie? Że to nam tylko nam to wyszło, nie? No to musi nam wyjść.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Ja, ja, ja tam dla, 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 to, to nie będę płynął i, i to jest połączenie na Morzu Śródziemnej, tu jest lotnisko, już to mówiłem, ale to jest taki żal, że to jest ta woda praktycznie nic nie płynie, tak samo jak tutaj, dla, dla, dlatego tak mocno muszę płynąć na sam środek i pływać przy... Jakby co, płynąłem, płynąłem też sobie tutaj, dla sobie prywatnie, ale ten port to lotnisko nie jest do końca skończone, one są work in progress. One są w trakcie tworzenia. Jeszcze tylko zależy tylko wtedy jak to mamy się tutaj z łodziami. Z tymi... Jak nie zależy w ten sposób. Będzie się ostro postarać, ale mam, mam nadzieję, że ja przestawiłem. Dobra, coś zmęczenia, nieźle. Niestety nie, niestety nie mogę muzyki wy, wyciszyć, bo to ten... To, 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 co tutaj do, do, doszło nowego, to jest to, że tym razem już nie trzeba czekać tak długo, aż się to zrobi. To muz... Tego, tego nie znoszę, bo to się kuna tak, to się kopiuje. Jebane copyrighty. A przez muzykę, jeżeli muzykę.
dziewięć, cztery, dziewięć, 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 to mogę, mogę ją wywalić. Dobra, na razie, na razie to sobie zatrzymam, no na razie to nie jest jakiś duży... Nie, to jest minus. No jest, to jest dość spory minus. To jest spory minus. Kurde no. To mogą, no, no, mogą te, te, te nawet la, robić alianci na, na lajdy, bo byłem świadkiem jednego lajda na bazę U B O T-ów w tym miejscu. Ale więc to był D-Day był czterdziestego czwartego czerwca, chyba czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Byłem tego blisko i chyba raz na prawym serwie chyba to wtedy, to, to, wtedy to już było to wszystko już było obserwowane. I to się stało w ten sposób. O, o, dobra, wszystko przed Barbarossa już jest. Się zaczęła. Potem odcinku co tu mieliście, to, to, to wyskoczyło. Oczywiście musi to, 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 to zapauzować chyba. Nie jestem pewny, czy to tam było. Aha, czy zaraz będą te walki tutaj. No, może w Morzu Północnym.
Ale wolę najpierw wykonać tak zwany ten cel, później się przejdziemy z tego port, z tego portu tutaj. I tu zrobimy kolejny cel, żeby zrobić to. No to lecimy do przodu. Miejmy nadzieję, że, że dobrze wyliczyłem te... Pamiętajmy, że, że tu mam ciut, ciut, ciutkę inaczej to działa, bo tu akurat... Mogę wyrównać, mam trzy reputacji, jeszcze troszeczkę na fapie. Już mogę zbudować sobie trzeci ten poziom. Szóstego oficera tam co sobie włożyć. Z tymi pancernikami jest taki bug z tymi pancernikami, że, że są to dość ciężkie do zatopienia. Dobra, na razie nie się z paliwem, ale ja potem zatankuję. O, ale z tym, z tym jest pewien bug. Mimo że ja tu wpływam, to mi się nie, nie zaliczają flagi. No wiecie, no progres mi się nie ładuje. Mam to zatopić. I, i mamy po prostu zatopić te okręty. Nagroda po prostu. A czy ja mam jak po prostu mam po prostu je złapać, tak? A, z inną flagą, okej. Czyli bawimy się w to z wojny. E, z wojny typu... Z pierwszej wojny światowej. Czyli po prostu abordaże na łodzie. A, a później topimy. No ja pieprzę. Eee, jak ja, jak ja tego celu nie lubię. Jak ja nie lubię tutaj przy tym tutaj pływać. To się zawsze nic nie respi.
Auf Seerohrtiefe gehen.
To ja dodam sobie drugą taktykę na to. Włączę tylko emulgatory. Niska prędkość. Hydrofon. W łapę i jedziemy. I kampimy.
Legen Sie den Kurs an.
Nie zawsze to może się udać, nie?
Jawohl.
Dlatego tak mocno oszczędzam te, te emulgatory.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Jak ja, jak ja nie lubię, a to tego miejsca akurat. A nie miałem innego wyboru. Jeżeli miałem tego szpiega, to potem potem robię przerwę, bo jest...
Schiffsschrauben, Herr Kaloy.
Okej, tu coś jest.
Zu Befehl.
Taki kurs. Dobra, włączyć diesle.
Wechseln auf Dieselmotor.
Odpoczynek, wynurzenie.
Tanks anblasen.
Tam coś jest. Tam coś siedzi. A przez górę to nic nie widać, nie? Jakiś statek tam jest. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Zakończono. Co tu jeszcze możemy zrobić? Dobra, okej, mamy to. Bo na początku mam tylko dwie krowy, nie? W tym początku. Teraz tak. Kiosk się robi. Torpedy też już poszły. Te fale też są dobre. Jest, jest, jest ciutko pójdę w, w amugatory. Cztery dni, ale dobra. Niech będzie. Hmm, jaki okręt? Teraz zobaczmy, jak ja mam to niby zrobić. Jakie mam flagę na okręcie? Dobra, mam taką. Teraz jak ja mam to niby zrobić? Zaatakować? Mam się do niego podkleić? Jak ja mam to niby zrobić? Zaatakować? Unieruchomić? Nie wiem. Aha! Cel jest zbyt daleko, akurat. Ja mam się do, do niego zatrzymać, zgaduję, bo mogę ostrzelać, nie? Czekajcie, zobaczę teraz. Okej. Sorry, bo to ja, ja wolę wysłać kapitana jednego inżyniera. I co, i tak, tak mówiłem. Zrobię to w tradycyjny sposób. Wybieram do domki na załogi. Wybrać oficera? Się nie da. Aha. Dobra, to działa w ten sposób. Dobra, kontynuujmy. I zobaczmy, o co tu chodzi. Zaczynaliśmy okręt, nie? I teraz mamy pierwszą wojnę światową.
Najpierw przeszukać ładownię. Średnio. No to jest pierwszy raz to widzę właśnie. A tak się to będzie szło, ale dobra. Statek został zatrzymany przez nas. Są pasy neutralne, więc tak, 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 tak samo będzie z Amerykanami w takim razie. Z Brytyjczykami tak już nie będzie. Łatwo. No. Powiem, że w samym tego nie ma. Dobra, na razie jeszcze jesteśmy na razie jak to wykluczenie, więc dobra, jakoś to idzie. Dość szybko to idzie. Ale mam ładownię pełną, więc będzie go zatopić. Dobra, teraz tak. Okej, tu mam części. Wyjdź.
No to będzie coś do czytania. Nie, tego nie chcę robić. I nie zgadnę. Zaliczyło to na mgłę?
A teraz robimy to, co jest. Czy to to w ten sposób? Okej. Dobra.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Przejdziemy na systemie pływania. Odpływamy. Ej, chwila, moment. Jeżeli zrobimy kolację, to mogę dać ten statek zrównać z ziemią. Czy teraz mogę go za to?
To to mówi się co, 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 to poczytać.
Tych budujemy na pokład.
Działam w sposób honorowy. Siedziałem w systemie pierwszej wojny. I oni, i oni będą grodzi. I nie wiem, dlaczego się alarm włączył. Staram się nie, nie trafić załogi. Rozbytków na łodzi, bo może ich... A oni się dziwnie zachowują, nie? Dobra, zobaczmy jak, jak się już zachowuje, jak ten statek się zachowuje. Dobra, idzie na dno. U, chodź, masz do mnie. On, on już idzie na dno. I poszedł na dno. Czyli nie do końca tak, tak myślałem, że w... został ten, ten traktat kazarowski. Działanie łodzi wodnej wywalony do kibla. Bo później został później wywalony do kibla. Do kosza. Atakowali wszystko, co nie było. To jest, to jest argentyński, więc raczej nie powinno być minusów za to. Bo zrobiłem to w sposób honorowy. W sposób neutralny, czyli zarządziłem ewakuację, później ich zatopiłem. Czyli to się to w ten sposób. Ja cię sunę. A weź to później zrób. Hmm.
Ciekawe, czy można wejść te, też na statki te rozbite, te, te zatopione. Nie tego nie sprawdzałem, nie? Ja, to jest dość, dość ciężkawe, bo to trzeba się, trzeba, trzeba, trzeba się co kilka minut, trzeba, trzeba się co kilka minut zanurzać. Czyli tak jak teraz, o. Zanurzamy się, chowamy, zawracamy. Hydrofon, zawrót, zwrot, amugatory, niska prędkość. I znowu kampimy na dźwięk. I tak my latamy, nie? Bo zawsze pod koniec coś będzie. O! Nie łączyłem tego. Ale to nie jest problem. No dawaj, wciągaj to, wciągać! Dawać!
Dobra, ciągnie się to. Nie, nie uduszą się. Do góry, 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 do góry. Jest! Już jest u góry praktycznie. Dosz, doko, do, do, dotknęło gleby. Teraz tylko siedem minut i powinno być nice. Dalej nic nie mamy. Hmm. Dobra, wynurzyć się. Ja, ja, ja tu problem z H P G włączony, bo tu akurat to jest akurat, akurat taki problem, że niestety tu się bardzo mało okrętów respi. Musiałbym bardziej podpłynąć do portów. Zasłać do portów, nie? Eee, drugą część eee, po co zobaczycie w następnym odcinku, więc subskrybujcie, lajkujcie. No to cześć!